Siema, witajcie w kolejnym Codzienniksie, czyli skrócie najciekawszych informacji z ostatnich dwudziestu czterech godzin. YotaPhone dwa, nietuzinkowy smartfon z dwoma ekranami, trafi w końcu do sprzedaży w Polsce. Urządzenie posiada z przodu pięciocalowy panel AMOLED Full H D. Z tyłu znajduje się nieco mniejszy ekran wykonany w technologii e-ink, stosowanej dotychczas wyłącznie w czytnikach e-booków. YotaPhone dwa będzie można kupić w sieci sklepów R T V Euro A G D, a jego cena została ustalona na dwa tysiące osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Trochę drogo. Podsumowanie najpopularniejszych filmów z YouTube'a w mijającym roku zaczynamy od bardzo miłej informacji. Pierwszy raz w historii najczęściej oglądanym materiałem na świecie została polska produkcja popularnego youtubera Sylwestra Wardęgi. Obecnie film z psem pająkiem przekroczył już próg stu czternastu milionów wyświetleń. Pełną listę najlepszych filmów podsumowania YouTube Rewind dwa tysiące czternaście znajdziecie na naszej stronie. Facebook pracuje nad technologią, która powstrzyma użytkowników przed wrzucaniem na swoje profile upokarzających zdjęć. Jeżeli nowy algorytm podda w wątpliwość wartość fotografii, serwis wyświetli specjalne okno ostrzegawcze i zażąda od użytkownika dodatkowego potwierdzenia. Kierujący projektem twierdzą, że głównym celem technologii jest powstrzymanie ludzi przed umieszczaniem na profilach pijanych selfie. Pomysł dobry, ale z drugiej strony, czy nie jest to już zbyt duża ingerencja w prywatność? To wszystko na dziś. Jeśli podobała Wam się taka forma newsów, kliknijcie łapkę w górę i zasubskrybujcie nasz kanał. Do zobaczenia.